Z Centrum Drewna Dobre Ogrody w Bedrzychowicach, w którym zaopatrujemy się w nasze drewno, również w naszą deskę elewacyjną. Dostaliśmy właśnie takie trzy kawałki deski, na której będziemy testowali oleje impregnacyjne do zewnątrz z firmy Rubio Monocoat. Ja nie wiem dokładnie, czy ja dobrze wymawiam. W każdym razie mamy trzy próbeczki, które mamy zamiar teraz przetestować na tym jednym kawałku. Przy stanie surowym zewnętrznym, przy deskach, przy których znajdują się rynny, było też malowane na czarno, też właśnie tymi farbami. To jest WoodCream o kolorze Bold Black i nasi wykonawcy byli po prostu zachwyceni tym, jak kryje ta farba zewnętrzna. I teraz do tej elewacji mamy tutaj trzy próbki do przetestowania. Dwie są z serii DuroGrit. To są dwa kolory, Grassland Beige i Rocky Umber, a trzeci to jest WoodCream i tutaj mamy kolor Mocha Cream. I te trzy właśnie będziemy tutaj nakładać na tą deskę elewacyjną, tak będzie wyglądała też nasza deska.
AB, holla at me.
No jak widzicie, tutaj jakby z tych trzech kolorów mamy już wybrane dwa na pewno, ponieważ ten tutaj z prawej strony to jest, zamknę go tutaj, To jest ten Mocha Cream i to jest ta seria WoodCream. I to jest ewidentnie taka seria, która dosyć mocno kryje. Podejrzewam, że jakby drugi raz jeszcze pomalować, to by zakryła praktycznie całość. Natomiast te dwie to jest ta seria DuroGrit. Tutaj doskonale widać cały rysunek drewna i my jesteśmy pewni, że chcemy jeden z tych dwóch kolorów. Teraz tylko kwestia, że musimy się zdecydować, który, bo praktycznie ten tutaj no, podkreśla tylko kolor naturalnego drewna, natomiast ten faktycznie jest odrobinę ciemniejszy, ale też przepiękny. Okazuje się, że te dwa kolory przysporzą nam <laughs> sporo problemów, ponieważ ja jestem zdania, że jeden kolor, a Krzysztof jest zdania, że drugi kolor. W związku z tym odczekamy jeszcze chwileczkę, żeby one sobie tutaj wyschły i po prostu pójdziemy z nimi na zewnątrz, przyłożymy je do budynku. Ja wiem, że to nie jest za duża powierzchnia, ale przynajmniej będzie jako taki pogląd. Postaram się też zrobić zdjęcie, żebyście widzieli, jak wygląda różnica w tych kolorach właśnie na budynku. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałam dodać. Ja malowałam te deski tutaj, w pomieszczeniu i to jest pomieszczenie bardzo niewielkie. Ja nie wiem, czy tutaj w ogóle jest 15 metrów kwadratowych. I powiem Wam, że te impregnaty w ogóle ich nie czuć. Znaczy czuć ich, ale one nie śmierdzą tak jak większość takich impregnatów. Także no ja jestem akurat mile zaskoczona.